DK EXPOSE jest to najnowsza odmiana hodowli DEKALB w naszej ofercie, zarejestrowana w 2022 roku w Polsce z bardzo wysokim wynikiem 135% wzorca. Genetyczna odporność na wirusa żółtaczki rzepy, wysoki profil zdrowotnościowy oraz odporność na pękanie i osypywanie się łuszczyn w przypadku odmiany DK EXPOSE daje nam bezpieczeństwo osiągania wysokiego potencjału plonowania. Odmiana DK EXPOSE charakteryzuje się bardzo dobrą zimotrwałością i szybką regeneracją roślin po zimie. Jeżeli chodzi o wigor odmiany, to zarówno wigor jesienny, jak i wiosenny jest optymalny. Dlatego jesienią zalecamy tę odmianę siać w terminie optymalnym lub lekko opóźnionym. Natomiast wiosną ta odmiana czeka i bez problemu wykonamy tutaj zabieg regulujący łan we właściwym terminie. Odmiana buduje bardzo dużą ilość rozgałęzień bocznych, dlatego jak najbardziej możemy ją polecić również do siewu punktowego. DK EXPOSE to odmiana o bardzo wysokim potencjale plonowania i średnim terminie, czy średnio późnym terminie dojrzewania. Więc jeżeli Państwo poszukujecie odmiany, która sprosta Waszym oczekiwaniom, jeżeli chodzi o potencjał plonowania i pozwoli też rozłożyć żniwa, zachęcamy do wyboru odmiany DK EXPOSE.